Hej, witajcie, moi łostomili! Piknie wos wito, a przi mikrofonie godo ksiądz WojciechPal. Pytōm wos piknie, posłuchejcie, co nōm Kościōł dzisiok daje do ôzwazynio. A przygrywŏ nōm piknie kapela Eśta ze Sopotni.
Na dzisiejszą 11. niedzielę w ciągu roku, moi łostomili, poczytōmy se Ewangeliję ôd świętego Mateusza z 9 i 10 rozdziału, potym zaś bydzie ô tym, jako Jasiowi się piesek zgubił, no i na koniec tyż moje ôzwazaniu. Piyknie was zapraszam, posłuchajmy se, co w Ewangelii Mateuszowej czytōmy. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. Potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania: Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście: Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. O tym, jako Jasiowi się piesek zgubił. Wicie, dostał Jasiu kiesik pieska. No i piesek, jako to piesek, kasik poleciał, no i się zgubił. Mały Jaś przyseł do rodziców z takim ni to pytaniem, ni to pomysłem i pado: „Kupicie mi nowego?” Na to mama mu pado: „Nie.” „A czemu?” Ôzbecał się mały. „Nojpierw poszukōmy tego twojego, bo po tym się poznaje dobrego pona, że nie ôstawio, ba idzie sukaj, hej.”
Tak sobie myślę w tym roku o tym fragmencie, że Jezus każe uczniom iść do owiec, które poginęły z domu Izraela. Oczywiście najpierw należy popatrzeć historycznie i religijnie, że Jezus Ewangelię przyniósł w środowisko judaizmu i taki wymiar ma to polecenie dane uczniom, wierzącym zresztą Żydom. Ale chyba warto popatrzeć z perspektywy każdej, każdego z nas na to, jak osobiście, jak indywidualnie i z jaką troską traktuje nas Bóg. Bo co to znaczy, że pasterz ma iść do owiec zagubionych? Po góralsku to proste. Jeśli bacy pasterzowi zgubi, rozproszy się stado, to on nie idzie i nie kupuje sobie nowych owiec. Nie. Idzie i szuka tych zagubionych. Jest to i logiczne, i czułe. I takiego Boga widzę w tym fragmencie. Boga, który nie porzuca owiec, które uciekły, wybrały sobie inne drogi, nie posłuchały Jego głosu i poszły własnymi ścieżkami. Za takim Bogiem chce się iść. Do takiego Boga pasterza chce się wracać.